Aby powrócić do WordPressa, należy otworzyć przeglądarkę i wpisać w pasek adresu localhost łamane na, w moim przypadku nazwa folderu to WordPress WP admin i od razu jestem zalogowana. W przypadku gdybyście nie byli zalogowani, musicie wpisać swój login i hasło. Po lewej stronie mamy menu, na samym dole mamy ustawienia, ustawienia ogólne. Przechodzimy do tej zakładki. I jak widzimy, tutaj mamy podstawowe parametry, które są bardzo ważne, jeżeli chodzi o pozycjonowanie naszej witryny w późniejszych etapach. I tak, tytuł witryny u mnie to jest Kobieta Koduje. Jest to tytuł, który będzie wyświetlał się w zakładkach przeglądarki, której używacie. Jest to bardzo ważny parametr. Wyświetla się on również w przeglądarce Google. Opis witryny działa w ten sam sposób. Jest to tekst, który wyświetli nam się pod tytułem naszej witryny w wyszukiwarce Google i powinien być bardzo treściwy, krótki, opisujący po prostu, o czym będzie ta strona, tak? Adres WordPressa w tym przypadku jest to localhost, bo oczywiście działamy póki co na serwerze lokalnym, na dysku naszego komputera, więc stąd jest ten localhost. Normalnie domyślnie będzie to w moim przypadku www.kobietakoduje.pl. Następnie mamy adres e-mail, który służy nam w celach administracyjnych, na przykład kiedy zapomnimy hasła bądź trzeba zaktualizować oprogramowanie lub jakąś wtyczkę. Jeśli chodzi o członkostwo, to możemy zaznaczyć opcję, że każdy oglądający naszą witrynę może się zarejestrować i możemy nadać mu tutaj domyślną rolę, ale ja tego nie robię, nie chcę mieć tutaj nikogo, żadnego członka na mojej stronie. Będzie to po prostu typowa działalność tylko moja, jako osoby, która pisze i wydaje jakieś artykuły, strony. Nikt nie może tutaj komentować ani po prostu się udzielać na tej stronie. Należy również wybrać język witryny i strefę czasową, format daty i format czasu. Możecie zrobić to dowolnie w zależności od tego, z jakiego kraju chcecie pisać, z jakiego kraju chcecie programować i w jakim kraju przebywacie. U mnie jest to standardowo język polski, Warszawa, format daty i godziny jest standardowy. Warto nie pomijać tego kroku, jest to bardzo ważny etap konfiguracji WordPressa, który jeżeli pominiemy, może nam przysporzyć dużo problemów. Następnie przechodzimy sobie do ustawień pisania, tuż pod ustawieniami ogólnymi. I tutaj zazwyczaj nie ma żadnych zmian, ale warto, żebyście wiedzieli, że takie ustawienia są. Można zmienić sobie domyślną kategorię wpisów, jeżeli już jakieś kategorie utworzycie.
I również domyślny format wpisu, czyli wpis to jest jakby artykuł na bloga. Można wybrać, jaki format będzie domyślny. Ja z tego nie korzystam, ale informuję Was, że coś takiego istnieje. Można też publikować przez e-mail. Wtedy trzeba tutaj wypełnić, skonfigurować te ustawienia poniżej. Przejdźmy do ustawień czytania, bo są bardzo ważne. Tutaj możemy zadecydować, która strona będzie wyświetlała się jako pierwsza. W tym momencie w ustawieniach zaznaczona jest opcja, że Twoje najnowsze wpisy, czyli po wejściu na stronę Kobieta Koduje zobaczę po prostu mojego bloga, na którym jeszcze nic nie ma. Jest to przykładowy wpis Witaj w świecie. Normalnie powinno być nieco inaczej, ale to w zależności od naszych preferencji i tego, co chcemy pokazać. Teraz będzie troszeczkę skomplikowanie, ale postaram się to przedstawić w przyjazny sposób. Otóż normalnie zazwyczaj zaznaczam, że strona główna powinna wyświetlać się jako statyczna strona. Tutaj wybieram sobie stronę główną, a poniżej stronę z wpisami. Niestety wyświetla mi się tylko jedna, ponieważ tylko jedna istnieje. Wejdę teraz w zakładkę strony. Otworzę to w nowej karcie, abyście mieli obraz wszystkiego po kolei. I jak widzisz, tutaj przykładowa strona widnieje jako jedna strona. Dodam stronę sobie, którą nazwę blog. Opublikuję ją. I dodam kolejną stronę jako strona główna. Teraz po wejściu w wszystkie strony widzisz również stronę blog i strona główna. Wrócimy do ustawień czytania i odświeżymy te ustawienia. Ponownie zaznaczymy stronę główną, statyczną stronę i jako stronę główną wybiorę stronę główną, a stronę z wpisami wybiorę jako blog. W tym momencie jako strona główna mojej witryny nie będzie już strona z wpisami, tylko pusta strona główna, którą utworzyłam. Można również zadecydować, ile stron ma wyświetlać się na blogu, ile artykułów. Można zadecydować, czy w kanale nowości ma wyświetlać się cała treść, czy tylko wpisy. Można również poprosić, aby przeglądarki nie indeksowały, wyszukiwarki nie indeksowały naszej witryny. Te parametry już są dodatkowe. Najważniejszy ten, który nas interesuje, to jest ten pierwszy, gdzie decydujemy o tym, gdzie mają wyświetlać się treści na naszej stronie. Zapisujemy zmiany.
Teraz przechodzimy do ustawień dyskusji, które z góry mówię, że pominiemy z uwagi na to, że na mojej stronie nie ma możliwości komentowania. Jeśli natomiast na Twojej stronie będzie taka możliwość, to możesz sobie tutaj zarządzać parametrami. Nie ma tutaj niczego skomplikowanego. Opis każdego parametru jest po polsku, więc możesz sam zadecydować, jak według Ciebie będzie najlepiej. Tutaj naprawdę nie ma nic skomplikowanego. Przechodzimy do zakładki Media i tutaj możesz zadecydować o tym, jakie wymiary domyślne będą miały miniaturki i średnie oraz duże rozmiary zdjęć. Ja tego nie zmieniam, ale jeżeli zajdzie taka potrzeba, wiesz, gdzie tego szukać. Bezpośrednie odnośniki. Kolejny punkt w naszym menu, który jest bardzo ważny. Powiedziałabym nawet, że najważniejszy w tym momencie konfiguracji ustawień WordPressa, a więc do rzeczy. Warto zmienić ustawienie bezpośrednich odnośników na nazwę wpisu. Dlatego, że wtedy URL, który będzie tworzony jako przystosowany do kolejnej strony bądź kolejnego stworzonego przez nas wpisu, będzie URL-em, który będzie przyjaznym. To będzie przyjazny odnośnik, tak to się nazywa. Czyli nazwa wpisu będzie generowała się z tytułu naszej strony. Jeżeli utworzę stronę strona główna, to automatycznie w linku prowadzącym do tej strony pojawi się słowo strona główna po myślniku. I to są właśnie przyjazne URL. Czyli na przykład nie będziemy mieli takiego zapisu, że dzisiaj jest 2018, wrzesień i przykładowy wpis, czyli tam po ukośniku na przykład strona główna, bo to byłoby za długie. Nie będziemy też mieli adresu prostego, którym są cyferki, literki i w ogóle też to do niczego nie prowadzi, nie jest to intuicyjne. Dlatego proponuję zaznaczenie opcji nazwa wpisu, która jest najbardziej przyjazna, jeśli chodzi o pozycjonowanie i po prostu poruszanie się w internecie. Przechodzimy również do zakładki prywatności i tutaj możesz wybrać od razu swoją stronę z polityką prywatności, która teraz jest obowiązkowa, zgodnie z RODO musimy taką stronę przystosować. Możemy ją również utworzyć, jeżeli jeszcze nie istnieje, a jeżeli już ją zrobiliśmy, no to wybrać po prostu spośród stworzonych stron w zakładce strony. I to tyle z ustawień WordPressa, takich najbardziej niezbędnych na ten moment. Za chwilę przejdziemy dalej.
Dalej przejdziemy sobie do kokpitu, w którym zazwyczaj wyświetlają się wszystkie aktualizacje, jakie trzeba przeprowadzić. Na ten moment nie pojawia mi się tutaj żadne czerwone kółeczko, więc aktualizacje są jak najbardziej na czasie. Warto pamiętać o tym, aby wszystko było zawsze zaktualizowane, nie dopuszczać do sytuacji, w której jakieś tam aktualizacje wiszą, ponieważ zwiększa to zagrożenie dla naszej strony i możliwość występowania błędów. Przejdziemy sobie teraz do zakładki wpisy, aby pokazać Ci, jak działa dodawanie i edycja każdego wpisu na bloga. Można tutaj dysponować sobie grubością, wielkością czcionki, stylem, można robić indeks górny, dolny, justowanie, wyrównywanie do lewej, do środka i tak dalej. Można również dodać sobie zdjęcie, robimy to za pomocą tego przycisku dodaj medium. Można dodać medium z biblioteki bądź dodać plik z komputera. Następnie możemy wybrać również kategorię danego wpisu, możemy dodać nową kategorię, możemy też również otagować konkretnymi frazami taki wpis. Aktualizujemy sobie i podglądamy, jak to wygląda na ten moment. Tutaj szata graficzna jest z innego motywu, specjalnie na tą potrzebę, ponieważ za chwilę zmienimy motyw i pokażę Ci, jak można edytować jego wygląd. Ale najpierw przejdźmy do mediów. Tutaj mamy bibliotekę, czyli wszystkie zdjęcia, które do tej pory zostały dodane. Kolejno strony, które edytuje się w dokładnie taki sam sposób, jak przed chwilą pokazałam we wpisach. Można to zaktualizować, zobaczyć, jak dana strona wygląda, ale to odbywa się na tej samej zasadzie. Przejdźmy sobie teraz do komentarzy. Tutaj nasz komentarz jest w koszu, ponieważ już go wyrzuciłam, ale go przywrócę na potrzeby właśnie tutorialu. Jak widzisz, jest to komentarz dodany przez WordPressa, jest to pokazowy komentarz, aby użytkownik wiedział, że coś takiego istnieje i jak się z tym oswoić. Tutaj jest miejsce do moderowania edycji bądź usuwania tego komentarza. Można na niego odpowiedzieć, oznaczyć jako spam, wyrzucić do kosza, odrzucić po prostu komentarz. Ja go wyrzucam, ponieważ jest to pokazowy, niepotrzebny komentarz. Poza tym na tej stronie internetowej nie będzie możliwości komentowania. Przejdziemy sobie do motywów. Jak widzisz, tutaj jest dużo zainstalowanych motywów, ale możemy dodać sobie również nowy z darmowej biblioteki WordPressa. Oczywiście nie możemy korzystać z tych szablonów jako komercyjnie, ale na własne potrzeby możemy sobie zainstalować taki motyw, włączyć go. Oczywiście nie zapominając w stopce o tym, aby pozostawić autora danego szablonu. Można sobie tutaj filtrować wyszukiwanie po konkretnych właściwościach. Ja skorzystam z zainstalowanego już motywu, który nazywa się Hestia. Włączę go I przejdę do ustawień wyglądu, personalizacja, gdzie będzie można zarządzać wyglądem, kolorystyką i pewnymi parametrami. Oczywiście muszę Cię poinformować od razu, że w każdym szablonie te możliwości są inne. Czasami ustawienia tutaj są bardzo okrojone, takie naprawdę najbardziej podstawowe, jakby skopiowanie ustawień WordPressa do po prostu tutaj panelu bocznego, gdzie możesz manipulować ustawieniami, a po prawej stronie widzisz od razu te zmiany. Natomiast w tym motywie mamy tych opcji troszeczkę więcej. Możemy zarządzać tożsamością witryny tak samo jak w ustawieniach, ale możemy również dodać logo oraz ikonkę witryny. Możemy także zarządzać ustawieniami wyglądu. Możemy zdecydować, czy chcemy mieć jakiś pasek boczny, czy chcemy układ bez paska bocznego. Również możemy wybrać krój czcionki. Ważne jest, jeżeli tworzymy stronę w języku polskim, aby czcionka była wybrana jako Latin Accent. Oznacza to, że wtedy będziemy mieli polskie znaki. Możemy również wybrać obrazek tła, przycisk, możemy manipulować tutaj kątem zagięcia naszych boków w tym prostokąciku. Kolejno mamy sekcję strony głównej, gdzie możemy zarządzać obrazkiem, tłem, tytułem, oczywiście edytować również przycisk, treść jego. Możemy start kliknąć na zobacz tutaj, przeklikniemy to po prostu i wprowadzimy inną nazwę. Jak widzisz, nazwa wprowadziła się już ta nowa, możemy opublikować zmiany i cofamy się strzałeczką w lewo, aby powrócić do ustawień. Cofamy się jeszcze raz, tutaj mamy opcję nagłówka, możemy zarządzać nawigacją, jak ma wyglądać nasze menu, czy ma być ono równo z logiem, pod logiem, czy mamy mieć jeszcze jakąś przestrzeń dodatkową na jakiś panel boczny. Zostawimy sobie tą domyślną. Możemy również manipulować tutaj wyglądem naszego nagłówka. Opcji jest wiele, można dodać również obrazek. Kolejno mamy kolory, możemy wybrać tutaj inny akcent, możemy wybrać kolor tła. Następnie ustawienia bloga, jak ma wyglądać layout takiego bloga, czy ma być wyświetlana cała zawartość, czy tylko zajawka, jak długa ma być ta treść wyświetlana. Tutaj mamy zarządzanie menu. Odbywa się dokładnie to w taki sam sposób, jak wchodzimy w wygląd menu. To jest ta sama zależność, po prostu inny sposób dojścia do tych ustawień. No i widgety, do których przejdziemy zaraz w kolejnym punkcie, ponieważ to będzie lepiej zobrazowane. Zamykamy sobie krzyżykiem, aby wrócić.
Do kokpitu i kolejno wchodzimy sobie do widgetów. Tutaj chwileczkę się zatrzymamy. Wejdziemy sobie może we wpisy, żeby zobaczyć, jak to na ten moment wygląda. Podejrzymy sobie dodany wpis. No i jak widzisz, tutaj po prawej stronie mamy wyszukiwanie, kalendarz, archiwa i tak dalej. Gdybyśmy chcieli sobie usunąć archiwum na przykład, a wyszukiwanie przenieść niżej pod kalendarz, wystarczy wyszukiwanie przenieść pod kalendarz, a archiwum po prostu sobie usunąć. I w tym momencie, jeżeli odświeżymy stronę, to mamy wyszukiwarkę pod kalendarzem, a archiwum już tutaj nie ma. Możemy sobie tutaj przerzucać te widgety, wstawiać nowe, dodać galerię. Oczywiście często zdarza się tak, że po instalacji jakiejś wtyczki tutaj pojawiają się nam nowe możliwości, możemy sobie nimi manipulować, zarządzać i tak dalej. Menu to jest to, co już wcześniej wspominałam. Możemy sobie zarządzać, dodawać nowe strony. Tutaj strona Onet została dodana przypadkowo. Ja pokażę Ci jeszcze raz, jak to zrobić. Otóż jeżeli chcemy wstawić do menu przycisk, który nie jest kierujący do żadnej podstrony w naszym serwisie, a na przykład do strony zewnętrznej, to możemy sobie dodać właśnie własny odnośnik, wprowadzić adres takiej witryny i nazwać go na przykład Onet. Klikamy przycisk Dodaj do menu i jak widzisz, on się teraz tutaj nam pojawia i jest dokładnie tutaj. Kolejno przejdziemy sobie do wtyczek. Tutaj chwileczkę się zatrzymamy. Bardzo polecam Ci instalację tej wtyczki. Jest to wtyczka odpowiedzialna za rozbudowanie opcji edycji tekstu we wpisach i w stronie. Przede wszystkim daje możliwość indeksu dolnego, górnego, zmiany czcionki, po prostu dodatkowe opcje, które są okrojone bez tej wtyczki. Aby zainstalować wtyczkę, klikamy tutaj na górze Dodaj nową i po prostu wpisujemy hasło, jakieś słowo kluczowe danej wtyczki. Tutaj, jak widzisz, domyślnie mi się wyświetlają jakieś takie, które najczęściej są przeze mnie instalowane. Na dole masz również pakiet tagów, które są najczęściej wyszukiwane. Na przykład możesz znaleźć sobie wtyczki do Facebooka, do formularzy, do galerii. Jeżeli masz problem ze znalezieniem wtyczki, możesz spokojnie sobie wpisać w Google i wyskoczy Ci na pewno ranking wtyczek. Zawsze warto instalować taką wtyczkę, która ma najwięcej aktywnych instalacji, no i jak najwięcej gwiazdek. Jest to wtedy najbardziej sprawdzona i użyteczna wtyczka. Kolejno mamy zakładkę użytkownicy, gdzie jest oczywiście nasze konto. To było stworzone dokładnie przy instalacji WordPressa. Możemy dodać sobie nowego użytkownika, na przykład jeżeli chcemy dodać redaktora treści na naszą stronę, do wpisów stron, który może zarządzać po prostu tylko tekstami i robimy sobie wtedy rolę jako redaktor. Tutaj trzeba uzupełnić te wszystkie tabelki. Kolejno mamy narzędzia.
I tutaj warto wiedzieć, że jest taka opcja, że można wyeksportować dane, wszystkie treści z naszej strony i później je zaimportować. Warto robić sobie takie kopie, bo czasami, gdy pójdzie coś nie tak, to po prostu uruchamiamy importer WordPressa i wgrywamy ten plik, który wcześniej sobie wyeksportowaliśmy i jakby dane mamy przywrócone. Często też jest to używane, jeżeli przenosimy środowisko z localhostu właśnie na serwer.